All in, baby, like a sin, baby. I'm hurt when you're gone. I can't hear when I'm wrong. No wins, baby. And we go all night long, all night long.
Znowu robię to na nowo. Jak mam być w tym prawdziwy, jak nigdy nie jestem sobą. Chcesz księcia, ale ćpunek raczej nie wybierze dobry chłopak. Mała, młody garnek to nie cel, uczucia swe zachowaj. Dwie fury na podjazd, a ziomki się teraz śmieją. Ciągle pitki we wrot, dojebane życie mają. Nie daję piony frajerom, nie daję suce już bucha. Znów sobie iść na to melo, a nie zawracasz mi fiuta. Idź. Wyjebałem kilo, żebyś ty już nie musiała. Pokażę ci, co to miłość. Znowu jestem w raju, dla mnie ty jesteś utopią, ale czekaj, daj nacieszyć mi się chociaż jedną chwilą. Koszę poziomem, będzie tylko lepiej. A chciałem dawno już skończyć karierę. Ona za ładna, nie mam kiedy nagrać, bo wszystkie te chwile odpuszczę dla ciebie. Yeah. Ciągle w głowie tylko ona, od dawna nie wypuszczam, a chcę dolary w milionach. Znów nie spałem w noc, nie, nie, nie. Wiem, że muszę to rapować. Ona nie wie, jak se radzę. Znowu na to gówno wyjebałem całą kasę. Nie wiem, co mam jeszcze, dałem ci serce na tacę. Potrzebuję, by to wyszło i żebyśmy byli razem.
jeden G zero R. Wiem, że muszę robić to na sto. Zawsze z tobą, choćby nie wiem co. Ja pierdolę was, idę pod prąd, chociaż czasem ciężko mówić mi, co tak naprawdę myślę. Zostawiło to po sobie bliznę. Wiem, że cię olałem i wiem, że to zjebałem, ale zamienię to w diament. Słowa nie są puste, kładę na papier atrament. Ciemny pokój, słychać tylko ayo wait. Znowu popełniłem błąd, w tym zatracam się. Wreszcie wybrał los i prowadzi mnie. Diament świeci jasno, prawie tak jak Johnny Dang. Jeszcze spadnie na nas blask. Muszę co robić, dopóki nie zejdę. Spowalnia mi oddech ten gras. Idę po swoje, więc zróbcie mi przejście. Jeszcze spadnie na nas blask. Muszę co robić, dopóki nie zejdę. Spowalnia mi oddech ten gras. Idę po swoje, więc zróbcie mi przejście.
Koszę poziomem, będzie tylko lepiej. A chciałem dawno już skończyć karierę. Ona za ładna, nie mam kiedy nagrać, bo wszystkie te chwile odpuszczę dla ciebie. Yeah. Ciągle w głowie tylko ona, od dawna nie wypuszczam, a chcę dolary w milionach. Znów nie spałem w noc, nie, nie, nie. Wiem, że muszę to rapować.